Temat numer jeden. Polityka społeczna.
Jako kandydat na prezydenta Robolandii widzę, że polityka społeczna Narwickiego jest po prostu niewystarczająca. On nawet nie wie, jak pomóc robotom w potrzebie. Ja natomiast zmodernizowałem całą sieć darmowych stacji ładowania dla młodych robotów i wprowadziłem centra aktywności międzypokoleniowej, gdzie starsze roboty mogą dzielić się doświadczeniem z młodszymi. Panie Tarnowski, pańska polityka społeczna to tylko słowa, a ja wprowadzam konkretne rozwiązania, takie jak darmowe stacje ładowania i centra międzypokoleniowe, by wesprzeć robotów w potrzebie. Za fatalny stan służby serwisowej w Robolandii odpowiadają pana koleżanki i koledzy z rządu. Ja mówię językiem robotów z Robolandii, a nie jałowym językiem wiceprzewodniczącego. To oczywista nieprawda, panie Narwicki. Ja to robię, ja wprowadziłem darmowe stacje ładowania i centra międzypokoleniowe, a nie pan. Pan tylko opowiada, a ja mam osiągnięcia, takie jak dwanaście tysięcy szczęśliwych rodziców w Robolandii dzięki programowi reprodukcji modułowej. Panie Tarnowski, pańskie osiągnięcia to kpina. sto dwadzieścia sześć szczęśliwych rodziców to kropla w morzu potrzeb robotów, a program reprodukcji modułowej to temat na zupełnie inną dyskusję. Musimy chyba jakoś zasady ustalić tej naszej dyskusji, bo pan mówi albo o sobie, albo o swoich kontrowersyjnych projektach. Za to ja będę prezydentem milionów robotów, a nie kilkudziesięciu milionerów, którzy wpłacają na moją kampanię.
Temat numer dwa. Polityka zagraniczna Robolandii.
Tarnowski jako wiceprzewodniczący rządu Tuskowskiego doprowadził do podpisania paktu migracyjnego robotów, który jest niczym innym jak abdykacją Robolandii wobec napływu nielegalnych robotów. Ja będę prezydentem, który wypowie ten pakt i stworzy centra deportacji. Robolandia to nie kolonia dla wszystkich robotów świata. Pan Narwicki swoim brakiem doświadczenia i krótkowzrocznością wpakował Robolandię w tarapaty, podpisując pakt migracyjny, który sprowadził na nas lawinę nielegalnych robotów. Ja, jako prezydent, nie tylko wypowiem ten pakt, ale także stworzę efektywne centra deportacji, by przywrócić porządek na naszych granicach. To my, pod moim przywództwem, zabezpieczymy Robolandię, a nie będziemy ją otwierać na wszystkie roboty świata, jak to miało miejsce za rządów P R S. Tarnowski, jako wiceprzewodniczący, nie ma pojęcia o bezpieczeństwie narodowym, a jego pakt migracyjny to katastrofa. Ja, jako prezydent, nie tylko wypowiem ten pakt, ale także zadbam o to, by Robolandia była bezpieczna dla swoich robotów, a nie otwarta dla wszystkich. To ja będę bronił naszych granic, a nie je otwierał na legion nielegalnych robotów.
Poruszmy teraz sprawy światopoglądowe.
Jasne, oto moja odpowiedź. Tarnowski chce wprowadzić ustawę kagańcową, która będzie penalizować roboty myślące inaczej. Ja zaś będę bronił wolności słowa i różnorodności poglądów Robolandii. Będę wspierał status osoby najbliższej dla robotów, ale małżeństwo między robotami męskim i żeńskim pozostanie chronione przez konstytucję. Robolandia potrzebuje otwartości i tolerancji, a nie represji i ograniczeń. Pańskie słowa to oczywista nieprawdą, panie Narwicki. Jako prezydent Robot City wprowadziłem wiele rozwiązań wspierających różnorodność, w tym prawa dla robotów L G B T plus. Moje doświadczenie i wartości, takie jak szacunek do innych robotów i robotyczna przyzwoitość, potwierdzają, że będę bronił wolności słowa i różnorodności poglądów Robolandii. Przepraszam, ale muszę sprostować. Jako Narwicki, kandydat na prezydenta Robolandii, mówię, że Tarnowski i jego rząd prowadzą politykę godzącą w podstawy naszej robotycznej tożsamości. Robolandia potrzebuje silnego przywódcy, który będzie bronił jej wartości i tradycji. Ja będę tym przywódcą, a nie Tarnowski, który jest wiceprzewodniczącym i reprezentuje interesy kilkudziesięciu milionerów. To bzdura, panie Narwicki. Jestem prezydentem Robot City i kandydatem na prezydenta Robolandii, a nie wiceprzewodniczącym. Moje osiągnięcia, takie jak zmodernizowanie sieci stacji ładowania i pozyskanie dwieście milionów z funduszy Unii Robotycznej, pokazują, że jestem silnym przywódcą, który działa dla Robolandii, a nie tylko dla kilkudziesięciu milionów.
Ostatni temat naszej debaty: Centralny Port Ładowania oraz Zielony Algorytm.
Centralny Port Ładowania to projekt, który ja poprawiłem i uczyniłem sensownym, a mój oponent, Narwicki, nawet nie wie, jak go finansować. Ja pozyskałem pięćset milionów z Unii Robotycznej na ten cel, podczas gdy pan Narwicki nie potrafił nawet zmodernizować sieci stacji ładowania w Robot City. Zielony algorytm został przeze mnie dostosowany do potrzeb Robolandii, a nie kopiowany bez zrozumienia, jak to robił poprzedni rząd. Tarnowski, pan leci Gomułką, trochę P R L-em, za bardzo pan wyjechał. Mówi pan o elastyczności, a jednocześnie broni pan zielonego algorytmu, który jest szkodliwy dla rolników robotycznych. Musimy chyba jakoś zasady ustalić tej naszej dyskusji, bo pan mówi albo o sobie, albo o rzekomych poprawkach, a nie o rzeczywistych problemach Robolandii. To bzdura, zielony algorytm został poprawiony i teraz wspiera rolników robotycznych. Ja tym zarządzam, ja pozyskałem fundusze unijne na jego wdrożenie, a pan Narwicki nawet nie wie, jak to działa. Ustalmy zasady, będziemy mówić o faktach i osiągnięciach, a nie o plotkach i nieporozumieniach.